Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny Ranking Flex. Kurde, nie zgadniecie z kim, zawsze z tą samą osobą, halo.
Siema, siemanko, z tej strony Marcin. Nie piję od dwóch tygodni, klasyk żart.
Siemanko. Klasyk, klasyk. Yy, W. Nie będę tankował, bo samochód pełny, haha. Ha, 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 ha. I czterdzieści jeden, dwa, trzy, cztery. Okej. Co my tu mamy? Pajka, Lucian, Z, Ekko, Gwen. Okidoki. Okidoki, okidoki, okidoki. W ogóle śmieszna sytuacja, bo... E, nie wiem, czy ci mówiłem ci, czy chyba nie. Bo ja tam sobie czasami z takim ziomkiem, Smurfem, taki legit Smurf. E, sobie z nim grałem duo, nie? On był tam Gold jeden, ja byłem chyba P cztery, nie?
Mhm.
Dzisiaj patrzę, on już jest D cztery, <laughs> a ja siedzę w P trzy. Tak, okej. Ale nie, z nim to śmiesznie, śmiesznie się grało, bo yy, on myślał, że ja też jestem Smurf. Nie, ale no, to znaczy dobrze nam szło.
No, no, no.
Tylko wiesz. Mm, jakby ci to powiedzieć.
Tylko jednak on trochę tak, hmm, trochę...
Odbiegał, tylko odbiegał, odbiegał, bo on mi później napisał, że on jest jakiś tam master coś tam.
<laughs> Ej.
Ja tak, aha, okej. I on tam przez parę sezonów master, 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 nie, ja tak. No, ja, ja też master. W wintowaniu. <laughs> Dobra.
To ja master jestem.
Tak, master drzwi.
<laughs> Akurat masterem dużo gram, więc mogę tak powiedzieć.
Nie, na ra- O. A to ja nie, ja masterem chyba w ogóle.
No.
Tam gra na mo... Na...
Chłopie, cudowny czempion. W sensie taki, w lejcie to jest tak satysfakcjonujące, jak sobie unikasz tych speli.
No to na pewno, no. Dobra, tak.
No ma wtedy non-stop Q. O kurwa.
Co tam? Co tam?
Bot lane sobie... Boże, top lane schodzi do mnie i mid. Popatrz, nagle dwóch nie ma, ja sobie robię blue.
Wiesz co zauważyłem, od kiedy tak już na... No, du- dosyć dużo gram, jest taka sytuacja bardzo często, że y, turbo zawsze w czwartej minucie o tego kraba u góry się walą. No, cały czas, czwarta, piąta minuta, zawsze jest trzy na trzy. Zawsze. Co grę, jak gram solo, nie? Naprawdę. I często jeden pingwin...
Hmm, tego jeszcze nie zrobili.
O, no to zaraz tam będziesz miał imprezę. No przeważnie jak gram solo, to tak jest. I tak mnie to śmieszy zawsze, że...
No faktycznie, topa nie ma.
Okej, ten dżungler tam...
Ale go zrobiłem.
O, top jest u góry. Od góry był, w krzaku. O, pan Z.
Co ty chłop zrobił? Ona sfleszowała w Zeda i dostała na cipę. Jezus Maria.
Hmm.
No to Samira trochę dupa, ale... No dobra. Nie będę jej wyzywał.
Kurwa, staksowałem ją. <laughs>
Naprawdę?
No, bo kurwa tak się głupio wyjebała.
Nie, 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 nie o to mi chodzi. Ja skiełbasiłem... Tam, tu bot nie ma samonerek.
Aha.
Bot nie ma samonerek. Wydaje mi się, że tu chyba wszystko poszło. Ale ich nie walniemy. Bo... No tam dwa Jennifer Lopez jest. Nie wiem, czy ich tak zdejmujesz. Inaczej, chcesz to próbuj. Ja nic nie będę mówił. No mnie z... Jak weźmiesz dwa, będzie git. Jak nie, to w dupce. Kto wziął killa?
Nie.
Okej, okej. Nie wiem, czy, nie mam czym ci pomóc, tak szczerze. No nie wiem, czy to walniesz. O, super! Nie mam czym, naprawdę. Choćbym chciał, to ci nie pomogę. Nie mam w ogóle many, nie mam stuna.
Aj, ze słową, ale i tak git.
Dwa kile, dwa kile, okej. Samira asysta?
No i popatrz, cały czas tutaj się rozpierdalają creepy pod turetem, stary.
Spoko.
Oni byli od expa odcięci, nie? Bo się ze mną bawili.
Mhm. A tam bot był...
Więc to było chyba worth it.
No wydaje mi się, że okej, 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 no. trzydzieści creepów, a Samira ma ile? trzydzieści pięć. O, pancerniak i raż w buty. Okej. Kurde, szkoda, że to nie wyszło na tym dole. trzy sekund.
Ja tam zrobiłem, co miałem zrobić w zasadzie.
Nie, ty, ty super, ty super, tylko ja skiełbasi. To znaczy, nie wiem, czy ktoś skiełbasił, czy po prostu brakło damage'u.
To było dobre.
Czy po prostu brakło damage'a. A śmieszne na supporcie jedna akcja, że rush w buty, nie? O kuźwa.
Mówisz, to się tak bardzo opłaca, to przebicie?
No, opłaca się. No, turbo, to jest, nie wiem, jak, jak to jest matematycznie yy, przeliczone, ale rush buty jest kozak.
Po co damage'a dodaję, mówisz?
No, w opór.
Czy damage?
Opór damage i jeszcze... Jak ktoś ma, jak nie, jak ktoś nie ma buta, nie?
Dobra, lecę tam. Popatrz, on ma czwarty poziom.
Jak ktoś nie ma buta...
Widzisz?
Tak, tak. Czekaj, bo on mnie...
Ja tam się wpierdalam.
Okej. Okay. Spróbuję zastunować. Stun jest na lusku. Puszczam.
Kurwa, gościu!
Czym?
Ja pierdolę, nie potrafił go dobić, no z E.
Czym, włócz? Nie, nie, Samira nie ma takiej bomby. Ona ma buta. Ona ma buta. My jesteśmy w movement speeda zrobieni.
Ja pier... to chociaż mogła go przestać bić.
Tu jest Zbysiu.
Widzę, widzę. Ja odpycham tego, ten... Pajka. Niech on nie dostaje expa.
Okej, okej, w porządku.
Jest tu chłop.
Dalej tu jest?
Ale go zszokowałem, ale on jest słaby.
Ale nie, mnie tu, nas tam nie ma. Nas, nie, no dobrze, robisz, co fajnie.
Wiem.
Uważaj, możesz mieć trójkę.
No, widzę tu jednego, ale on ma piąty poziom.
Pajka i resztę. A tam jest trójka.
Będzie cztery na trzy chyba. No git, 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 możemy się bić.
Popatrz to! On ginie, lol.
Możemy. Samira, pomóż.
Dobra, on ma szóstkę.
Mama. Nie, dobrze zrobił.
<laughs> Nie wierzę w to.
Nie, przepalił.
Nie. O, dobra.
Nie mam czym. Spa
Ale kurde, to to robimy, panie.
no to było dosyć ciekawe.
E, nie mam jak zdejmować.
Yy... Nie, nie, nie. Ja przepuszuję i...
Beda, nie.
Z... O, wiesz, że ten Samira padł z Ignite'a? Bo ten...
No, aha.
Ta, bo rzucił... Ten Z podszedł, rzucił Ignite'a i uciekł. O, nie powinienem tak robić, ale... Dobra, zobaczymy.
Ja tutaj zaraz in, ich tu biję, papa. Tu.
Pa, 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 pa. Co, chcesz go walnąć?
Luciana.
Ancjana. Szczerze, to jest turbo riski, co robisz.
Nie. No, trochę tak. Dobra, też go biję.
Ty, zabiłem. A ja mi...
Tak, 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 z pasywki.
Aha, gituwa. Ale wiesz co, wydaje mi się, żebyś pomógł innej linie, bo tu...
Kurwa. Nie było to worth it, ale chciałem go zgnoić po prostu. Szkoda, że nie miałem erki. Jakbym miał erkę, to taki easy diving zawsze jest na tym topie. Boże, bocie, co ja mówię.
Luz, luz, luz. Ale pomóż inne linie, bo my tu jesteśmy już w miarę grubo na...
Nie, nie, wy potrzebujecie pomocy. Nie, no dobra, pójdę, pójdę, pójdę.
A, tak chcesz... A nie no, inaczej, chcesz tak robić, to no problem, nie? Tylko...
<laughs> Nie, zaraz turet padnie. To już nie jest frajda, jak nie ma tureta kogoś bić.
Mhm. Czy wiesz... Oj. Ty. No zajebiście. No bardzo fajny shutdown oddany, naprawdę. Tomki z głów. <laughs> Tomki z głów. Yy, Ekotop. Hmm. Pa, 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 pa. O. Może mieć erkę, więc tam uważaj, wariacie.
Domyśliłem się właśnie, bo nie wiedziałem, co on służył.
O, top jest Puszek, tak zwany. Pu- pan Puszek. Mam takie głupie pytanie. Chcesz usłyszeć?
Nie. No?
Lubisz tak jakby wrzątek, jak herbatę, że pijesz? Czy średnio?
No tak nawet. W sensie nie tak gorącą, ale no lubię gorącą herbatę.
A, że lubisz? Aha, okej. No.
Ale tak, żeby się nie poparzyć, jak wrzątek. Jak można lubić wrzątek?
Y inaczej, no jak... Zaraz, żeby ci dobrze to wyjaśnić.
No jak yy, parzy ci się woda, nie?
No.
No i tam, nie wiem, tak po dwudziestu minutach już taką herbatę wypijesz, czy, czy nie wypijesz?
No chyba tak.
A, wypijesz.
Taką dosyć ciepłą.
Aha, okej. Okej. Takie głupie pytanko. <laughs>
Tak na granicy dmuchania.
A, o, takie.
<laughs>
Ja, ja właśnie taką zimniejszą. Letnią? Ja, ja letnie wolę rzeczy niż ciepłe. Kurde, bardziej zimne. O, w mordę tam na... No nie, ten woli B.
Ale ich rozjebałem.
Wie, widziałem. Kozak. Kozak totalny, nie?
Oni nas tak gonili, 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 a tu nagle taka tuba w pysk.
Widziałem, widziałem, widziałem.
Siadaj na dupie, gościu.
Sit down tak zwany. O kurwa, wariacie. O, o. Ty w dupę węża, ty. <laughs> Małpiszon Tomek. Śmieszna sytuacja. Gość próbował rzucić R-kę. Ja mu rzuciłem swoją i Pejk nie zdążył yy, wykastować jakby. Nie, nie wiem, czy dobrze to mówię? No chyba git.
Mhm, tak, kastuje się.
No, wykastował i się wywrócił. U, ale siano. Dobra, my ten botlane... No nie, no zrobiłeś tego bota totalnie. Ała, kurde, ile ty bijesz? Pań... O, w dupę węża. O, w dupę węża. O, w dupę, ale ten flash był dwa na dziesięć. No, zintowałem. Int był totalny, chyba że ta Samira dobrze klika. No nie. Niepotrzebnie się Samira pchała w gips, ale ja zrobiłem to totalnie źle. Dobra, ja już mam takie itemy, że im się odechce grać. W dwunastej minucie maska jest robiona, no czujesz fazę? Gość, gościu.
A co? Normalne.
Dobra, zonie trzeba zbudować. No Zeda. To raczej bomba leci, nie? Botlane cztery, dziesięć, jedenaście. Boże. W porządalu. A ja nie mam flasha, żeby zdodżować tego gnojka małego. Dobra, czy...
Kurwa, ona robiła tyle samo blue, co ja Drake'a. Ja pierdolę, i to bez smite'a. <laughs> Zajebałem jej to wszystko.
Teraz. Ja też zabrałem całą falmę.
Praktycznie.
Ca całą farę. Falę minion.
Ale, a ja jej zabrałem Skittlesa.
O, ty gnoju.
<laughs> Gdzie miałem full H P.
O, ty gnoju. Z jednej strony... Ojej. O, jakbym ta...
O nie.
Jakbym tam posłał R-kę.
Okropnie zepsułem. Ja wleciałem między jego erki. Boże, erki, cienie. Mój błąd. Zamiast zeskoczyć po prostu dalej, to ja chciałem się bić.
Ale jeju.
Ale pięknie, ty, to nawet ten cień ten.
Ja mam taki okropny damage, że jakbym, jakbym grał na tego, jakbym...
Prąd bije dużo.
Niepotrzebnie ta Samira. Okej, nieważne. Samira też umie strzelać chyba w te karabiny. O, jeszcze maestry czwórka pokazała. Dobra. Disrespectful. Ale dobrze tym misiem świrujesz pawiana, powiem ci. Dobrze.
No dzisiaj, dzisiaj to mi weszło, ty, byłem wczoraj w zoo.
No co?
To się napatrzyłem.
Naprawdę? Czy <laughs> heheszki?
No byłem, byłem, nie, autentycznie.
A widziałeś tam mnie?
Chłopie, mieszkam siedem lat. Proszę, tak, małpę.
Widzia...
<laughs>
<laughs> No właśnie. No właśnie. Czyli byłem też.
No, byłeś, byłeś.
Że jest. Ojej, trochę. Hmm. Nie wiem, kto zabrał?
Wyróżniałeś się wśród tych małpek, bo byłeś tą, która się bawi siusiakiem.
O, no to byłem ja, sto procent. sto procent!
<laughs> Też mi się z tą skojarzyło.
sto procent to ja. Siemano. Oh, ale skiełbasiłem. Ej, uważaj, czy piętnastu. Uciekamy. To jest... Ja nie mam flesza i ja nie wiem...
Dobra.
Inaczej, jak trafiłbym R K, to...
Ale ja mam bardzo duży damage.
Aha, no to można spróbować, ale...
Co ty na to?
To jest trójka, ale możemy próbować. Zachodzi Pike.
Dobra. <laughs> Wiesz, jaki był problem?
No damy... Co tam? U, to było dobre.
Że ta Gwen zrobiła...
Ja pierdzielę, no Shadow na zedzie.
O kurwa. <laughs> Dobra.
Bez...
Mnie już nie, nie, nie słuchamy, to nie ma sensu. Ale problem był taki, że ta Gwen wrzuciła tą swoją taką strefę i ty nic nie biłeś.
Tam. A, czyli to W. Ja tam R K rzuciłem w Pike'a i...
No.
I chyba w Eko.
Ale ona jest niewrażliwa. Takie napisy mi wyskakiwały, stary.
Ojojo. Za...
Jest niewrażliwa.
Zaraz jej wiązankę rzucę, to zobaczymy, czy będzie taka nieważna. Ty głupia.
O właśnie.
Wiązanka będzie rzucana.
Ale Kayle już się odpaliła. Już coś bije.
A, i teraz... Mówiłem, nie wiem, mówiłem? Kurde, skleroza. Teraz tak jest abuse w tą, w Irelię. Masakra jest. Co grę, mam Irelię.
No.
Co grę? Gra w grę Irelia, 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 Irelia.
To jest strong champion, nie? I ma dużo możliwości bardzo.
No nie, ta Samira? Da radę? Dobra, ta Samira to chyba od Boba budowniczego. Z kitu. No, zawsze da radę. Na kopię? No jakby się wyleczyła, no.
To mi się Bob budowniczy kojarzy, z, że zawsze to spierniczy, a nie że to radę.
A.
Już bardziej z przeróbką niż z oryginałem. <laughs>
Kumam, kumam. No jakim cudem z zabiłem?
Bob budowniczy.
Zabiłem, a... W ogóle się zatrzymałem i nie biłem. Ach, ta ligunia. O, drugi levelerki. Słodziutko. A, bo ja mam to dopalenie, kurde. Zapomniałem, że ta postać ma bezczelny damage tego podpalenia, tak jakby. Absurd totalny.
Z E?
No, z ogólnie z... Chodzi o...
Na synergii itemów.
Ta...
Z pasywy bardziej w zasadzie.
No patrz. Dopali się? Chyba nie. Dopali. No widziałeś to? To jest głupie? Totalnie. Z jednej strony fajnie, a z drugiej strony, no, tak średnio.
Gonią mnie dziady.
No, to rzeczywiście, jak ona...
No.
Wow. Dosyć ciekawe. Ona... Fajnie, fajnie masz. O, w dupę. To naprawdę mnie może porobić? Wow. Ale go chyba nie wybombię. Dobra, mam dziesięć staków, starczy. Dobra, teraz... Ogólnie rzecz biorąc, yy... fajnie. Bezczelny jest ten brand. Bezczelny. Zastanawiam się, czy Relaya teraz kopnąć, czy tą drugą maskę, co podpala.
Hmm. Ta druga maska doda ci dużo damage'a.
Ale też jest to... A nie, dobra. Bo i tak trzeciego itemu już nie kupię. A w ogóle tych wardów bardzo mało stawiam, bo tak się skupiłem na za zabijaniu. Ojej, dwadzieścia siedem. Ostatni tik chyba to był. Okej.
Ty, a to zrobiłeś jeden, dwa, trzy, cztery?
Aha, poczekaj.
Nie synchronizowałeś dźwięku chyba ty.
Czekaj, czekaj, to jest w razie W. Wydaje mi się, że zrobiłem, ale... W razie W, czekaj, to jest trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, dobra. Ale wydaje mi się, że jest, ale w razie W. Powinno być okej. O, to jest, no, przez przegwizdane. To rzeczywiście, tam nic nie wchodzi wtedy.
Musisz być w środku.
A, w środku. A, to ja uciekałem jeszcze jak głupek. Okay.
Coś jak R K Zinzao.
Hmm.
No w dupę. Chciałem Erkę rzucić taką wesołą. A tu scinki potwarty. O, pajk. O, Semirka, ładnie.
Dobra, ja sobie muszę H P K dorzucić, bo... O, on mnie szuka tu.
No, szuka, szukaj mnie. Dobra. To on dalej cię szuka.
Aj, złapał mnie serki, no.
Kari może zabije.
Czemu ty go tam tak gonisz? O, dobra, żeby zabić.
Dobra, to... to... To jest najgorsze, że oni się też, kurczę, troszeczkę skalują.
Nie.
Trzyma mnie to trochę, to jest trochę kłopotliwe.
Znaczy Samira smurfuje, popa.
Ojej, ona no... Tęga jest, bym powiedział.
Jak już Samira wyłapie fragi, to ona jest taka tanki, kurwa. Przez to, że się healuje okropnie. Z tej erki na przykład.
No i bez heal reduction to jest...
Jak to działa?
Weź się z tym bij.
Raz nią chyba grałem.
A to ja...
I nie jest to champion dla mnie.
To ja ci powiem, że jeszcze ani razu. Ja jeszcze ani razu tym nie grałem, bo nie mam, nie była chyba w rotacji i nie mam jej kupionej. Bo te...
To jest zajebiście silna.
No i to wiem, bo to z ban ratio, ona ma, wiesz ile ma ban ratio? Chyba sześćdziesiąt procent. Jak ostatnio tak spoglądałem, co ile ma ban ratio. Dobra, zróbmy erkę tak. Wiem, że w miniony, ale... To rzeczywiście ja muszę być w tym. Mhm. Dobrze mówisz. Ty gnoju.
Czy to też prokuje twoją pasywę, czy nie? Chyba nie.
Ch- chyba, wydaje mi się, że nie. Tak szczerze.
Ona ginie.
No jakim cudem ja ten... Przecież autoatak leciał. Dobra. Chodź tu, Gwen. W sumie Relay by był super. No, na brandzie. Relay i... Bo to cały czas by prokowało jakby. Co? Coś ty turet wyłączył, czy o co tu chodzi?
Co ty nie wiesz?
Co ty?
Volibear wyłącza turet, jak ten... Jak wskoczy z erki.
Co ty? Jakbyś mi powiedział tak na, dla heheszków, to bym powiedział ci, że mnie trolujesz.
No dlatego ja chciałem tak cisnąć dive'y tam na bocie.
Łap.
Ja pierdolę. <laughs> Co ty gadasz?
<laughs>
To ty jesteś w platynie trzy i tego nie wiesz?
No nie, no co ty. Dobra, więc yy, to było na tyle. To był Ranking Flex.
O chuj.
My się żegnamy. Na razie, cześć, bęk. Pau!